Zamiast ogromnego wałka, walcarka. Nowy sprzęt do pracowni. Stary, bo niewykorzystany w ogrodzie. Zaczął już rdzewieć. Teraz żałuję, że go wcześniej gdzieś nie schowałam. Taram! Ale mam wywałkowane i nie musiałam tego robić ręcznie. Tą glinę wystarczy przenieść do tego. Boże, jak dobrze. Co za pomysł. Dzięki. Coś czuwało nade mną. Albo ja jestem taka mądra. Zaoszczędziłam dziesięć tysięcy złotych? I teraz pytanie, jak będzie zima, na zewnątrz będzie śnieg. Tutaj, gdzie jest ten dywan, ustawić walcarkę? Ten wałek? Już nie pamiętam, jak to się nazywa. Ubijarkę? Ubijarka.